Siemano, dzisiaj sama prowadzę odcinek, bo Wiktoria mogła mi pozwolić, więc dzisiaj będę pozdrawiać i inne takie rzeczy. Po prostu będzie tematyka normalna, jak po prostu nagrywanie i pozdrawianie i tak dalej. I sprawdzanie różnych rzeczy. No to pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to pójdziemy do poczty i sprawdzimy yy, poz- i pozdrowimy po prostu wszystkie osoby. Pozdrawiam Margaret, serduszko, hashtag A S. Pozdrawiam LOL Czarna Boom. Pozdrawiam y, Szalona Kicia. Pozdrawiam X X X Dela D Lesia X X.
Desia.
Czekaj. Jak coś to odgłos takie stare normalne. No, no i to było chyba było na tyle, bo te, które nam osoby napisały. No dobra, to teraz pójdziemy na pro, na chyba profil nasz. Albo odbierzemy fame, coś w tym. Sprawdzimy listę życzeń. Może. A w ogóle to może komuś dam prezent, co? Może. Dobra, to może damy jednej osobie prezent jakoś tak, albo nie. Nie wiem. Na razie się zastanowię, ale może potem. Po krótkiej pauzie, dobra? No to widzimy się po przerwie. Dobra, jesteśmy po krót... jestem po krótkiej przerwie, yy, więc tak, yy, napisałam na statusie, kto chce prezent. I dobra, jeszcze raz napi- naciśniemy po prostu, żeby znowu się pokazało, no żeby ludzie wiedzieli, no. T P. I T. No, zobaczymy, kto nam napisze, kto chce prezent, chyba nikt. A jest, y, czekaj, ta Margaret jest aktywna chyba.
Nie.
Trzeba sprawdzić. Chyba nie, no nie, nie ma chyba. No więc sprawdzimy y, teraz, może pójdziemy do pokoju, albo pójdziemy... O, mam pomysł. Pójdziemy do czyjegoś pokoju. Damy lowka. O. Do byle jakiego.
Chcę prezent.
O, mamy! Mamy! Mamy, je! Mamy pierwszą y, osobę, która napisała, y, że chce prezent. To na, no odpiszemy jej tak, dam ci. Dam ci, jesteś pierwsza. No.
Dam ci, dobra. Teraz weźmiemy jej na, pr- na jej, Jezu. Wejdziemy jej na profil, tak, wejdziemy na profil, żeby wiecie, dać jej ten prezent.
Się nie da.
Damy jej prezent, a ja wam powiem co, to będzie taki specjal wisior, y, który jej damy. Y, Dobra, dałyśmy, dałam chyba prezent, tak?
Mhm.
Więc no. Mm, Nie wiem, jak chcecie w kolejnym odcinku dostać prezent, to piszcie oczywiście w komentarzu, zostawcie y, zawsze lajka pod tym filmikiem. Zostawcie oczywiście też suba, żeby po prostu Wiktoria mogła się cieszyć, że jest was o wiele więcej. Więc y, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku, więc piona!